Program powstał tylko i wyłącznie w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo obrazić. Jeśli nie lubisz takiego humoru, po prostu wyłącz filmik. Jak powszechnie wiadomo, żeby stworzyć piosenkę, potrzebna jest muzyka i tekst. Tekst jest bardzo często na pozór zlepkiem przypadkowych słów, które razem tworzą głębszy sens, jaki autor chce przekazać. Jest też druga opcja, po prostu jest bez sensu. A co by się stało, gdybyśmy tekst piosenki rozwinęli w opowiadanie prowadzone przez narratora? Odpowiedź na to pytanie znajduje się tutaj. Jako czwarty tekst biorę pod lupę
Jest tylko teraz.
Męskiego Grania.
Nie ma co się bać.
Podkreślam tylko, że jest to moja osobista wersja historii, jaką mogłaby piosenka opowiadać. Każdy może mieć swoją. Jak pierwszy raz usłyszałem tekst tej piosenki, to zastanawiałem się nad tym, czy jest to jakaś piosenka specjalnie stworzona do bajki. Moim zdaniem lepiej by wyszło dla niej, gdyby tak było. Jeśli macie swoje zdanie, napiszcie je, chętnie poczytam. A teraz przejdźmy do fabuły. Dwójka bohaterów obsługuje światło w bazie lotniczej. Oboje się boją, ale żeby zakryć ten strach, to nasz główny bohater chce, aby jego przyjaciel złapał go za dłoń, w której trzymał przycisk do zapalania światła. Włączył światło i stała się jasność, która miała ochronić tę dwójkę przed ciemnością. Po tej czynności przyznali się do tego, że mają serce, nawet gdy brak im naboi i dzięki temu nie mają co się bać. Dostawszy wysokie morale przez te wszystkie czynności, które zrobili, uznali, że ta noc, mimo że ciemna, to jest dobra, aby uratować świat. Komuś wpadł księżyc do oka i oślepił go, przez co nie mogą iść spać. Uraz spowodował szum w głowie na widok poprawianej sukienki. Wysypali na siebie błyszczący brokat i zaczęli się w coś bawić. Nastał ranek. Główny bohater ziewnął i wpadł na pewną myśl, że ma tylko to, co się dzieje w tej konkretnej chwili i w takim razie musi coś zrobić z kompanem dzisiaj, bo jutra już nie ma. Nasz bohater uspokaja swojego przyjaciela, że nie ma co się bać. Każe kompanowi iść z nim na lotnisko, aby znów zapalili światło w nocy, ponieważ musieli oświetlić drogę przebranym ludziom za demony, którzy mieli za zadanie odlecieć stąd i odnaleźć swoje domy. Nasza dwójka jest przekonana, że dzięki tym działaniom uratują świat. Kolejnej nocy stwierdzili, że mogą ujrzeć trochę więcej, zapalając dużo świateł. Nie mogąc w to uwierzyć, myśleli, że śnią na jawie, trzymając się za ręce.
Oboje zabrali ze sobą muszle i przyłożyli je sobie do uszu i zaczęli słyszeć dźwięki morskich fal. Znów postanowili pograć w małą grę, mianowicie wymyślali życiorysy osób, których spotkali w tramwaju podczas jazdy do pracy. Drugi z bohaterów zauważył, że jego przyjaciel za bardzo odpłynął i otworzył mu oczy. W tym czasie naszego bohatera znów olśniło ponownie na temat tego, że ma tylko teraz i muszą to zrobić dzisiaj, bo znów jutra nie ma. Ponownie udali się na lotnisko, aby wykonać swoją pracę, by przebrani ludzie mogli wystartować na nocną misję w poszukiwaniu domu. Po skończonej pracy kompan naszego protagonisty rozpływa się trochę i zwierza się mu, że odkąd go poznał, to popsuł mu się węch, bo wszystko pachnie jak lato. Idąc dalej mówi mu, że na zabawnej stronie znalazł horoskop i czytając go sprawdzał, czy może zostać tatą. Przyznał, że jest mu bardzo dobrze z głównym bohaterem, bo jak jadą razem tramwajem, to czuje się w nim jak w kabriolecie marki Lamborghini. Poznajemy płeć kompana, jest nim mężczyzna, który zwierza się coraz bardziej i przyznaje się, że sporo płakał przed poznaniem się i bardzo chce iść razem drogą, aż rozpadnie się świat, a jeśli miałoby być to jutro, to nie będzie się już bał. Po tym wywodzie zaczął mówić jak najbardziej poważnie, ponieważ ma już dość gier i oświadcza, że nie jest tą maszyną z grą Tetris, czyli Game Boyem. Na domiar dowiadujemy się, że główny bohater to kobieta. Następuje mały odjazd mężczyzny. Najpierw tłumaczy, że kilka kobiet na nim próbowało grać, a potem, że należy mało spać, jeśli się chce mieć życie jak we śnie. Powiedział, że z nim to nie będzie takiego życia. Odsłaniając już wszystkie karty, mówi, że jest z bloków i potrafi okradać głównie kobiety i postanawia okraść naszą bohaterkę, krzycząc do niej, że ma podnieść ręce i oddać serce. Na koniec uspokaja ją, że nie ma co się bać. Jeśli podoba Ci się ten materiał bądź nie, zostaw coś po sobie.